Mister Claudi.
I The Nob i jeden z naszych superfanów. No. Chwila, skopiujemy. No i znów jest zero widzów. Co?
Dużo mi wyszło.
Chuj.
To idź do babci. Szybko, szybko! Krzysiu, szybko!
Dzień dobry.
Dobry. Janek.
Kolega. Klaudiusz, masz pięć minut, żeby to posprzątać.
Co?
I sprzątamy.
Wiem.
I będziemy sprzątać.
Mamo, mamo, mamo! Co, co będziemy jeść?
No, chcę.
Mm, coś na śniadanie.
Mhm. Co ty jedz? Proszę.
Chyba obiad będę jeść.
Ja? No dziesiąta jest, to fajnie, zaraz obiad będę mieć.
O,
Dobra, może będziemy nagrywać, jak sprzątamy.
ale on nie ma majtek.
Nie ma sprawy.
Nie wiem, no w tej szafce to przecież jest twoja siostra, dziś wczoraj wyciągała.
Ja Ale ona nie...
No poszukaj.
No, ja już tak.
No weź przynajmniej ubierz to. Wciąż zero widzów. Ludzie, wejdźcie na tego live'a, proszę was.
Weź sobie tam spójrz pod łóżko, tam jest butelek.
Coś ty tam zrobił? Ale tu z czego? Z czego?
Wody. To jest taki bajzel, to nie sprzątał od pół roku.
Oho! Tu jest jakaś lalka.
Ja. Daj mi ja.
No patrz! Tu jest jakaś lalka.
Ja miałem pięć lat.
Się zrobiła.
Zobacz, co tam jeszcze jest ciekawe.
Jakiś kabel.
Pokaż go.
Tu jest jakiś kabel, misiu. Jaki misiu? Jakiś misiu.
Mój misiek.
To to ja nie wiem.
Czemu to się nie wstać?
To to ja nie wiem. Jakąś pokrywkę się. Nie wiem, tu są. Ej, tu jest cała woda.
Bo to nie moje. Ciekawe.
Ale masz, bo to jest nasze.
No to jest moje się w pokoju. To nie jest moje? No to co, że się zamienia się?
No na razie musztę.
No ile?
No ile? A je. O, będzie mi potrzebne. A to pakiet. I już jest ile ciepło, zimno, czy je, ciemno.
Nie no, chodź tu sprzątać dla.
No, idziemy do sprzątać.
Nie Dawid H.
No ja też jak mam jakiegoś downa, Klaudia H.
Synek, to nie jest da down, tylko to jest ten od mojej siostry chłopak.
No ale ja też... Nie wiem, co oni mają z tym H.
Klaudii, wsadzić, wsadzić to pod...
Poduszka.
Co się... Co się powiedziało?
Co?
Nie wiem.
No.
<laughs> Tego straszy w nocy, dobra, jak Pawła.
Czekaj, pięćset czterdzieści siedem megabajtów to mi zostało.
Słuchaj to.
Weź tu. No, będzie mi lekko pokoju makrawa.
Kaja to mu dać.
To jest?
Ściganka.
Te poduszko.
Cukierko. No.
Poduszko.
To gadam mocno.
Jest jeden widz. No.
Cześć widzu.
Witam cię, widzę.
I znowu go nie ma.
Nie no, może będzie, czekaj.
Wow.
Jesteś tylko ty. Znowu tak samo jest. To jest moje kiełbaski, ja zjem to robię.
Zbyt Tak.
No, bo to jest lama, bo nic innego nie umie wymyśleć.
Dobrze, że no. Mi się ta wersja jakaś bardziej podoba. O rany, o rany, rany, jestem ale
Jestem niepokonany. Dobra, włączaj, była chłodna na YouTube.
Wyczerpane.
to pas mi się jakoś bardziej podoba.
Ukradł.
No ta grafika jest jakaś dziwna.
Mi się podoba.
Gdzie jest lepsza grafika niż w tym.
Dobra, zamknij drzwi, będę sprzątać.
A widziałeś teledysk? Widziałeś teledysk? Fajny jest. Teledysk.
Sprzątamy, dobra. Nie może tylko widzę.
A ja Klaudiusz może już.
Dobra.
I to jest właśnie mocniejsze. Nie?
Ja mocniejszy mi się tylko jednym biuro zrobię. Ja to, ja to lekko otworzył, to się od razu wywaliłem.
Ja?
No.
Mhm.
Ty żeś nawet bez miał.
No, kobieta się zapytać.
Nie. Ja, on też jakieś kiedyś wcześniej.
No nawet że nie. Mojej mamy się nawet możesz zapytać.
On chyba miał Pegasusa albo coś.
Miała duże ambicje, lecz w domu ciągłe echo w garach. Choć jak domem to nazwać? Cztery kąty w czterech ścianach. Brat promotor osiedlowych akcji zaopatrza getto. Najpierw strzał, później dziesięć lat w celi. Lekką ręką matka dawno nie żyje i światło płonie gdzieś na niebie.
Zaś buki.
Dziękuję. No, a co ty byś tutaj?
Dobra, chodźcie to posprzątać.
Ojciec alkoholik podtrzymywał życie podstępem, ciągle ubliżał córce.
Dobra, zaraz posprzątamy. Ja posprzątam.
Ten stary durny frajer co dzień szantażował, kazał klękać i łapać za fajer.
O, i Pawłowi przerabiali, nie?
Świat jest tak sprawiedliwy, że dostaje.
Że wyciągali mu baterię, nie wsadzali mu Pandorę i cały system jest skasowany. No i dawali mu inny.
No, dobra, to będziemy sprzątać.
No, no zaraz posprzątamy.
Gdzie te poduszki?
Ja, ja to też będę musiał sprzątać.
Ja już nie.
My to musimy sprzątać.
Gdzie te poduszki?
Nie, ono tam, bo...
Gdzie? Te poduszki to ma tu.
Coś ten
U mnie to nie działa, ten system upada.
No update, tylko musisz mieć podłączenie do internetu, czyli to.
No ja nie mam. Mamo?
Musisz mieć to jeszcze.
Która P S P jest lepsza? Ale tak z wyglądu, tak z wyglądu.
To jakaś różnica jest?
No, bywa.
To na przykład, bo ja tam nie zdaję.
No nie wiem.
Ciężkość.
To jest.
Ciężkość, wszystko. He, Mati jest na live'ie.
Jaki motyw?
No Kasperczyk.
Macie te buły.
No widzimy. Po co będzie to wynosił? My to będziemy wszystko wynosić.
Tam gdzie ja?
Była.
Zaraz będziemy sprzątać. Mati, jesteś, to napisz na czacie, żeby my wiedzieli, że jesteś.
Krótki.
Okej. Dobra, no tu dostaliśmy pewną wiadomość. To tak, pozdrawiamy Mateusza Kasperczyka, który jest na live'ie i jeszcze jedną osobę, która zwie się Daria Gross. Ale nie wiem, nie pisze mi, że wy jesteście, no nie wiem jakim cudem. Napiszcie na Facebooku, jak wiecie, no słyszycie to, to napiszcie mi na Facebooku, bo troszkę w to nie wierzę, że wy tu jesteście. Kasperczyk napisał, jestem. Nocem pozdrowienia. No pozdrowiłem, no Darię pozdrowiłem dwa razy. Okej, no, no bo ja jej napisałem tutaj, że ma wejść na live'a. No jakim cudem, no patrzcie, napiszę ukośnik pulsers. No i na, jesteś tylko ty, no nie wiem dlaczego. Jestem, jestem, no dobra, okej. No to y, dwie osoby, które są na live'ie. Y, będziemy teraz sprzątać oto ten burdel, który zrobiliśmy wczoraj. Tak, to wszystko trzeba posprzątać w nie mniej niż pięć minut. Więc ja nastawię zegarek i spróbujemy zrobić super challenge'a i posprzątamy to w pięć minut,
A ja podziwiam jeszcze te piękne P S P.
no, które omawialiśmy w innych odcinkach. Jakby, jakbyście chcieli, to możecie na, na ten, no, na YouTube sobie pooglądać.
YouTube.
Mali Krytycy, to są recenzje.
Recenzję.
Masz suba. Je, dzięki ci, Daria. Okej. Dobra, no to podaj mi mój telefon. Zrób tu miejsce. Chwila. Zrób tu miejsce.
Ojeju. Okej.
Tu jeszcze wasza, wasza kasa.
Co?
Kasa wasza. Ja tu
Dobra, spoko. Okej. Nie, no nie bierz no. Dobra, włączamy teraz na...
Mogę sobie zagrać.
No nie wiem, to już sprzątamy, to potem będę jeszcze siedzieć jeszcze, dobra?
Ty to czekam na to
No właśnie.
Jo.
Okej, czekajcie, jeszcze ktoś tu
No.
Ja cię ciepło.
napisał. Jeszcze tu ktoś napisał. Okej, Daria, dzięki ci za tego dużego całusa emotikona.
Ej, Zosia, kliknij tu.
Nie.
Dobrze się laser patrz, załączy się.
O, patrz. Okej, dobra.
A może nie inne.
Jak widzicie, mamy tutaj czasomierz, raczej stoper. Dobra, przyszykować się, panowie. No, mówię na serio, robimy challenge'a. A nie, ja się nie będę opierdzielał. Dawaj, dawaj to.
Ale to zamieszka chyba.
No, na razie mąż go. Dobra, uwaga. Trzy, dwa, jeden, start. Mamy challenge'a. Nie mniej niż pięć minut ma czas. No dawaj, szybko. Ja nie wiem, jak tu się pisuje.
No wiem, że się siedzi.
No nie, no dawaj, robimy szybko. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Kaj są moje rzeczy? Muszę posłuchać moje rzeczy najpierw. Dobra. E, la, la. Szybciej, bo czas leci, czas leci. Dawaj.
Wow.
P S P mi pękło.
No. Nie.
To że dwa kurwa.
No właśnie, tu gdzieś jest też moja ładowarka.
Zobacz czas, czas.
Mamy dopiero trzydzieści trzy sekundy, dobra, jest dobrze.
Idziesz znaleźć pady wszystkie. Dobra. Na dole i do Kindera. Proszę.
Cześć, właśnie.
I możesz zrobić nie mniej niż pięć minut. O, mam spodnie, mam spodnie, okej. Daria napisała, wy szybko sprzątacie, ja opadam, co ona napisała. Jezu. O, ale to pachnie! Aaa, dostałem włosami po nosie. Dobra, no. No, ten misiu, ten misiu. No, co tu jeszcze trzeba do Aha, ładowarka.
Gdzie zostawiam ja?
No, frajerze, to wsadziłem do tego, a ci mi to wyciągnął.
Nie?
Ja, ja ostatnio to na siebie.
Jak to, to było tu, na ziemi.
Ja, na ziemi było. Chwila, teraz ładowarka jeszcze. Jeszcze te bułki trzeba zjeść w nie, nie krócej niż pięć sekund. pięć minut. Panowie, mamy minutę dwadzieścia osiem.
Ach, ja to czy nam się uda, czy się nie uda?
O, szybko.
Chwila prawdy.
Jeszcze łóżko trzeba ogarnąć, panowie. Więc szybko. No co ty czynisz?
Dopiero jest minuta.
Aha, może ty coś przełączysz. Jak się nam uda, włączę oklaski i będą bić brawo wszyscy. Daria, kibicuj nam, kibicuj.
Gdzie?
Łóżko, łóżko. Wpadzy.
Pyk.
Nie muszę do tego.
Dobra. Już miałem spalić, to będzie pyk. Pyk.
Nie, tak zawsze jest.
Ja? Dobra. Ten koc, ten koc, co z tym kocem trzeba zrobić?
Daj.
Spalić go.
Ludzie, my tu mamy pioseneczkę, a my jego nie słuchamy.
Plecy kulkę, to nieludzkie ziom, jak ojciec może szmacić własną córkę. I gdzie jest całe prawo, miała dość życia pod kluczem. Planowała to od dawna, nie mogła od tego uciec. Przyczaiła się pewnego razu cała roztrzęsiona.
Uwaga!
I oklaski.
Ktoś zamknęła oczy, coś trzymała w dłoniach.
Uwaga, nie, nie będziemy mówić, jaka jest minuta. Uwaga.
To jedna sekunda trafiła z końca do końca, ręce czerwone z żalu.
Uwaga. Uwaga.
Zabiła ojca, ojca,
Uwaga.
Uwaga.
ojca, tak.
Uwaga.
Ściszamy muzykę. Jeszcze Daria.
Piszemy.
Trzymam kciuki, okej, Dario, już po. Okej. Uwaga, uwaga.
Okej.
Jeszcze muszę włączyć efekt dźwiękowy.
Ja to załączę, ja to załączę.
Ładowanie. Daj, czekaj, ja to wiem.
Dziura!
Uwaga. I tak, czas jest taki. dwie minuty, czterdzieści sześć sekund i osiemdziesiąt dziewięć.
Ale pokaż to do kamery.
Czy będzie widać? O, widać. Uwaga, klaski.
Niech to się załączy.
Dobra, się zrobi. Dobra. Jest! Tak, tak. Dobra.
Dziękujemy.
Jeszcze. Dobra. Czat. Jest! Mamy dwóch widzów!
Woo!
Podgłosimy muzyczkę. Przez chwilę będziemy na razie tu
Zabił siostrę.
na maksimum.
Nie,
Była chłodna, a jej ręce uczerwieniały z żalu. Ona wciąż tu jest, choć już nie zrealizuje planu. To krwawa rzeka wspomnień spływająca po jej dłoniach. To nie tak miało być, taka nie miała być jej dola. Była chłodna, a jej ręce uczerwieniały z żalu. Ona wciąż tu jest, choć już nie zrealizuje planu. To krwawa rzeka wspomnień spływająca po jej dłoniach.
mówię, że
To nie tak miało być, taka nie miała być jej rola.
Nie, fajnie było.
Była chłodna, a jej ręce uczerwieniały z żalu.
Dobra, uwaga.
Ona wciąż tu jest.
cisza.
Teraz specjalna dedykacja dla mm, siostry od Klaudiusza. Tego, tego oto, tego. <laughs> Dobra, uwaga. <laughs> Jak to wyszło?
Okej.
No.
To chyba jeszcze pokurzone.
Mhm. Uwaga.
Woo!
Brawa dla nich.
Daj jednego tylko.
Myśląc o tobie samotność tuli mnie. Może otworzę drzwi, w moją stronę wróci. Mam żal do siebie, że tak bardzo cię lubię i nie mogę serca cię wyrzucić.
Woo!
Ciągle kręci mnie. La, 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 la. Ciągle kręci mnie. La, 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 la. Ciągle kręci mnie. La, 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 la. Ciągle kręci mnie. La, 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 Anka jak śmietanka, la, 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 la. Ciągle kręci mnie.
Czekaj, pierwszy film ze znajomych to wrzucić. To to sobie przyjęła.
No!
Piękno w łóżku mym, wyobraźnia znowu bierze górę. Emocje rosną, bo ciągle mnie się śni. Ciało Anki okrągłą ma figurę.
On jest samolubem. Ała.
Ciągle kręci mnie. La, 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 la. Ciągle kręci mnie. La, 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 la. Ciągle kręci mnie. La, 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 la,
Trzy widzę.
Mamy trzech widzów!
Anka jak śmietanka, la, la.
Haha!
Aaaa!
Smacznego! Jest! Dobra. Walnij go ode mnie. No właśnie, bijemy go.
Dobra, ludzie, jesteśmy.
Zobacz, czy jest jakiś...
O, tyle ci mikro, dobra. Uwaga, ktoś coś napisał. Aha, tak. Pozdrowienia dla Wiktorii Stelmachowicz. Dziękuję za smacznego. Darii Cieplak też pozdrowienia za te cs. E, I... Ła. <laughs> Dzięki i dla Darii Gross, która tam oglądają.
I bubika murzyna.
I Mumika Murzyna. No skrzywy. Dobra. Koniec tych zabaw. W dzisiejszym, w dzisiejszym live'ie
Idzie ze mną do parteru.
w dzisiejszym live'ie będziemy rozmawiać o pewnej...
O bułce.
Nie o bułce, to nie. W następnym, następnym live'ie.
No.
Będziemy dziś rozmawiać o, o tym, tym stworzenku.
Jest one małe, poręczne.
Poręczne i super wytrzymałe, ale do tego dojdziemy jak zjem bułkę. Uuu. Dobra, tu mam... Bo tu mam pewną takiego mini challenge'a, mam coś zaśpiewać Dominik, piszą mi. Jak Wiktoria i Daria też napiszą, że mam zaśpiewać, to czemu nie mogę zaśpiewać? Ale muszę poczekać, aż tu coś napiszą.
Nie piszę.
Daj.
Dobra, nie, bo na razie...
Subskrybujcie nas.
No, subskrybujcie nasz kanał.
No.
Dziewczyny. Ale dziewczyny, tak jak Daria napisała, znaczy e, Gross, że tak. Chcę widzieć entuzjazm, bo inaczej nie zaśpiewam. Jeśli uważacie, że Kornel jest głupi, napiszcie mi na czacie.
Zaraz zobaczymy, jak coś tak.
Dobra, zaśpiewaj. Jeszcze Wiktoria została? Wiktoria została jeszcze.
Wiktoria, ile mam na ciebie czekać?
Nie, nie wiem, co to jest. Dobra. Hmm, czekamy na Wiktorię. Nie, zamknięte.
Nie, ja, ja zamknąłem. Bo mi już zimno było. Znaczy...
Dobra. Ej, to jest moja bułka.
Oj.
dwa jeden, wygraliśmy, no. Okej. Mm.
Daria, jesteś najarana Hanka.
Dobra, zaśpiewaj. Mamy trzy, już jest trzy jeden, dobra. Okej. Mm.
Daria, oto twój piękny pad.
No, mamy twojego pada.
Nie umiemy założyć Xboxa.
No właśnie. Dobra. Mm, napiszcie, co mam zaśpiewać.
Najarana Hanka.
Daria Groz, dlaczego się smucisz? Wygrałeś się. Jest trzy jeden. No.
Kordel to ciasta.
Okej, to pisze. Nie, nie.
Ale tam tak pisze.
Wiem.
Nie piszę nic takiego, ale dobra.
Ja nie.
<laughs> Kurde, to czyta, dobra.
Ten, bo on tam jest, on jej napisał, że ja niby kocham.
O. Tu mam propozycję, ona tańczy dla mnie, ale bym wolał coś lepszego. Mm.
I jeszcze pozdrawiam takiego jednego fajnego chłopaka, który nazywa się Paweł Kasperczyk.
No Zaron, Paweł Kasperczyk ma najlepsze foty na całym fejsie.
Fajnego.
Wiki, kotku, może napisz, co mam, co mam, co mam zaśpiewać.
Słuchaj, tam masz jakąś pleśń.
To jest tylko gospodynek.
No to jest
To to, to takie te.
Wózki.
Mi się to
Brunet, no brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Może być?
Pokaż to. Tam.
Nie, to są pomysły takie.
Wyrwać to.
No to zobaczę.
Wyrwij to sam.
Nie, bo...
Wyrwij to szybko, wyrwij.
Mm. Mm.
Za piętnaście minut wrócimy do was.
Wrócimy za chwilę, bo potrzebuję komuś inny komputer. Dobra.
Nie, nie tylko my jesteśmy od niego.
No właśnie. No to czekajcie na kolejną transmisję.
To jest naprawa.